Dzisiaj jesteśmy w Sinsayu, tak raczej sylwestrowo. Znalazłam takie przecenione sweterki, przymierzę Państwu. Jest tak sylwestrowo, tak gdzieś, jeżeli ktoś idzie na plenerową zabawę. Znalazłam jeszcze taką piękną sukienkę białą, pokażę Państwu, z tyłu ma kokardeczkę czarną, 55 zł przód, a przód taki z cekinami. Są jasne spodnie z cekinami, są też i czarne. Zobaczcie, dziewczyny, ale ja wam to jasno przymierzę, żeby taki kontrast był. Piękna, delikatna, czarna sukienka długa z paseczkiem na podszewce. 39 zł. Rozmiar L. Przymierzymy ją sobie. I tu jeszcze mamy, to już są takie króciutkie rzeczy.
Na wyprzedaże to są.
Można i sylwestrowo ubrać sobie. Taki to jest żakiecik XL 49 zł. Czekaj, ktoś to źle powiesił. To jest taka tuniczka jakby. 37 zł. Nie, to jest sukieneczka króciutka, srebrny kolor. Cekiny są przyszywane. Rękawy luźne są takie. Ale jest naprawdę ładna, nie podkreśla talię i nie opina brzucha, więc z tyłu, nie wiem, Państwo zobaczą, zobaczycie, jest kokardka ładna. Jest to zapinana z tyłu na dwa guziki. Ja Wam to zaraz pokażę, poczekajcie. Ładna jest, wygodna.
Widzicie, to jest ten typ sukienki. On ma kokardkę, on ma dekolt wycięty i jest na dwa takie guziczki zapinane z tyłu. No, ładna jest i wygodna. Standardowo sweter, on jest ze złotą nitką. On tak nie widać, że tutaj, że się błyszczy, ale jest bardzo przyjemny gdzieś tam. Jeśli się tak jeszcze coś fajne jest.
Co? Tak jak wygląda? Ja teraz ma ubrany dwa kola jeszcze.
Ja ją mam na spodnie zadane. Ale zobaczcie, ja wam pokażę detale rękawy. Można sobie guzik zapiąć i jest bardzo wygodna, elastyczna i nie widać tych naszych boczków tutaj, zobaczcie. Przymierzyłam Wam jeszcze spodnie z tymi cekinami. Są w białym kolorze i w czarnym, ale to jest na wysokie osoby. I te cekiny zahaczają się o siebie. Nie wiem, czy przy chodzeniu jak to będzie, ale zobaczcie sami i osądźcie. Są wygodne, naprawdę są wygodne, tylko że chyba nie dla każdego.
Wycieraczki Stitche po 8 zł.
Idź dalej.